Dzień dobry w 2024 roku. Dzisiaj jest 23 lutego, piątek. Nagrywam taki pierwszy spacer jeszcze na przedwiośniu. Zanim jeszcze wszystko mi się tutaj uda pościnać i lekko tylko posprzątać. Tutaj nowa rabata, którą zakładałem rok temu. Zobaczymy, co tutaj przeżyło. Posadzone rok temu przywrotniki już wychodzą, wypuszczają nowe listki. One przez zimę zachowywały swoje stare liście jeszcze z poprzedniego sezonu, ale przywrotniki mają to do siebie, że właśnie teraz na wiosnę zrzucają te poprzednioroczne liście i teraz wypuszczają całkiem nowe. Zaczyna się również budzić rudbekia błyskotliwa. Tutaj jest taka jej jedna kępa, którą mam. A tuż obok niewielkie, ale jednak rozchodnikowce okazałe. Tutaj będę musiał to wszystko... O. Generalnie nie za wiele jeszcze kwitnie. No może już stokrotki kwitną. Ale stokrotka polna kwitnie cały rok, nawet zimą. Tutaj z tyłu jest klematis, powojnik. Z tego co widzę też przeżył. Tutaj już wychodzą powoli narcyzy. Tutaj ciemiernik biały. Jeszcze będzie kwitł. Na tej rabacie jeszcze nie za wiele się dzieje, ale wychodzą już czosnki ozdobne.
Opuncja spokojnie przezimowała pod dosyć grubą warstwą śniegu, ale niestety nie wszystko w tym roku udało się przezimować. Bardzo słabo się ma na przykład mój bambus, Fargesia. Niestety ten mróz, jaki przyszedł tutaj przez moment, jak było te minus 20 nawet, sprawiło, że wszystkie te najwyższe pędy w zasadzie przemarzły. On żyje, tutaj na dole jest zielony, no ale <clears throat> górę pewnie będzie trzeba niestety ściąć. Kolejną stratą jest aukuba japońska. Jej również w tym roku nie przykrywałem. No i widać, że te liście to są typowe objawy zmarznięcia. Niestety. Ale też żyje, więc jakoś się zregeneruje. Zaczyna też kwitnąć śnieżyczka przebiśnieg. A tutaj taki mój, no jeszcze niewielki, bo świeżo co posadzony, ale łan krokusów wiosennych. Co roku jest ich coraz więcej. Rosną one bezpośrednio na trawniku. Dlatego nie można go za szybko kosić. Dopiero pierwsze koszenie takiego trawnika gdzieś na końcu maja. Inaczej krokusy nie będą po prostu kwitły. O. A tam kicia. Jeszcze się owady nie budzą w domku. Chociaż już pojedyncze pszczoły widziałem.
A tak wygląda moja rabata łąkowa. Ostatnio ją już wyczyściłem. Tutaj dookoła obsadzone kocimiętką. I tutaj już widać, że wychodzi orlik mieszańcowy. Tutaj mała gajlarda, łubin trwały, ostróżka ogrodowa. Tutaj takie ładne zimozielone listki żeleźniaka. Tutaj już też wyrastający krwawnik wiązówkowaty, dzwonek. Tutaj kępa złocienia. Jest też kuklik. Być może w tym roku pierwszy raz tu zakwitnie. No i troszkę też traw ozdobnych. Tutaj osnica cieniutka już przycięta. A tutaj wyrastający chaber górski. O, a tu widzę ciekawostkę. To jest kokon pająka naszego tygrzyka. One są trochę jadowite, więc nie będę tego ruszał. Może się coś z tego narodzi. Zamieszkał na floksie. Już tutaj też widać, że zaczyna wychodzić. Teraz na przełomie właśnie lutego i marca, jak to nagrywam, jest idealny moment na cięcie borówek wysokich. Mam ich tutaj 10. Jestem wielkim fanem borówek. No i trzeba je trochę przyciąć. Nie tnę ich co roku, bo uważam, że w takich uprawach typowo działkowych, amatorskich nie ma takiej potrzeby. Ale co jakiś czas trzeba je odmłodzić. Cięcie borówek jest bardzo przyjemne i proste, bo po prostu wybieramy pędy, które są najstarsze.
Na przykład tutaj jest taki pęd, tutaj widać po korze już jest taka... O, teraz może lepiej widać, kora jest już taka szara, łuszcząca się, więc cały ten pęd po prostu tuż na dole przycinam w ten sposób. I tym samym też pobudzam borówkę do tego, żeby wytwarzała nowe pędy. W ten sposób. I tak zrobię teraz ze wszystkimi tutaj. Trochę je odmłodzę. Jeszcze ten pęd chyba wytnę. O. One co prawda owocowałyby w tym roku, ale patrzymy na przyszłość bardziej. W tej borówce to samo. Dużo jest takich pędów o takim zielonkawym kolorze, o takiej gładkiej korze, to je zostawiam, ale te już takie o wiele starsze wytnę. W ten sposób. Pozdrawiam z coraz to cieplejszego Opola.